Środkowanie na pole karne, Robert Gumny wybija piłkę, Sane, piłka na lewej nodze, Sane! Gikiewicz i co? Lewandowski! Gol! Zrobił to! Maszyna Robert Made in Poland! Zrobił to! 41. gol Roberta Lewandowskiego od chłopaka, który urodził się w Warszawie przez pierwsze kroki w Lesznie, a teraz świeci jego gwiazda w piłkarskim firmamencie. Robert Lewandowski! Brawo! Brawo!
Czekaliśmy do samego końca, czekał do samego końca Lewandowski. On nam tutaj zapewnił thriller, ale to jest thriller z happy endem. Robert Lewandowski pobił w tym momencie rekord Gerda Müllera. Jak on tutaj poszedł za tą piłką, jak doskoczył, jak do samego końca walczył. 5-2 dla Bayernu.
Heroicznie jeszcze starał się wybijać tę piłkę Rafał Gikiewicz, ale nie zdążył, bo Polak Robert Lewandowski oczywiście był zdecydowanie szybszy. Historia dzieje się na naszych oczach.
Proszę Państwa, my już na stojąco obserwujemy ten mecz. Od kilkunastu dobrych minut czekaliśmy na to, co się tutaj wydarzy na Allianz Arenie. Czy Robert będzie miał jeszcze tę sytuację? Teraz piękny moment. Uściskał trenera Flicka. Robert Lewandowski uściskał Hermana Gerlanda. To jest moment historyczny. W tym momencie Polak jest tym najskuteczniejszym w jednym sezonie Bundesligi w historii. Złapał się za głowę.